Witam serdecznie.
A akurat jakby brama wpadała, ale byś był hitem, stary, by cię wzięli kurwa do T V N.
Raz, dwa, raz, dwa. Witam, ser witam serdecznie.
Trzy, cztery.
Jest dzisiaj ze mną kapitan drużyny Parszywa dwunastka, Artur Sieroczniewicz. Artur, początek ligi. Jak oceniasz swoje szanse, wasze szanse?
No patrząc na wynik Armagedonu, to wygrywamy tą ligę w cuglach. Tylko najważniejsze, żeby zawodnicy byli trzeźwi, nie szli moim przykładem z dnia wczorajszego. I jesteśmy w gronie faworytów. Jesteśmy jedynym faworytem tej ligi tak naprawdę.
To jest pierwsza kolejka. Kolejek w tym roku mamy jedenaście. Jak sądzisz, czy do jedenastej kolejki dotrwacie?
Czy dotrwamy na trzeźwo? Pewnie będą jakieś przypadki, że zdarzy się komuś przychlać. No to jest to normalne, jesteśmy parszywi. Jesteśmy, no jak sama nazwa wskazuje, lubimy się... O Boże, zabił go! A nie, żyje, dobra, przepraszam. Ale dobrze to wyglądało. Tą kamerę to tam powinniśmy dać. Nie no, wydaje mi się, że dotrwamy twardo. Wy, wytrwamy. Czekam na mecz z Armagedonem, żeby im pokazać miejsce w szeregu. Niech łapią tą... Niech w, oni mają walczyć o tą lepszą grupę w ogóle.
To życzę powodzenia. Dzisiejszy mecz z Młynarską. Jak oceniasz?
Strzelam trzy.
I schodzisz.
I schodzę, tak.
To dziękuję bardzo.
Strzelam trzy.
Powodzenia wam życzymy jako organizatorzy i zapraszamy na drugą kolejkę.
Dziękuję pięknie, pozdrawiam.